Jak widzicie, udało się wykręcić. O, przy pomocy wykrętaka. Tak, śrubę przewierciłem. Była po prostu zacięta. No tak bywa z tymi śrubami, to jest jednorazówka. No i jesteśmy na tym poziomie. Teraz muszę tutaj tylko poodbezpieczać sprężyny. Zaraz to poczynię. I o, jeszcze tego rdzewiacza użyjemy.
A to jest zestaw do wykręcania złamanych śrub.
Tak.
Ten wykrętak.
No właśnie. Musiałem go użyć. Dobra, teraz tak.
Pamiętasz, że wulkan jest tylko do odkręcania, on nie konserwuje.
Wiem. O. No i dobrze, teraz tutaj musimy odbezpieczyć.
Skąd wiesz, jak to się robi?
Domyślam się. Trzeba to po prostu śrubokrętem złapać, śrubokrętem i przekręcić. No dobrze. To nie byłoby zagadką, gdyby, gdyby nie internet. Wszystko jest opisane w internecie.
Wymienisz mu od razu tarczę kotwiczną?
No, musiałbym zamówić. Jakbym, jakbym zamówił, to bym wymienił. Ale muszę najpierw ją zamówić. O! Podobno to trzeba złapać i przekręcić.
No, cały mechanizm lata, z tego co widzę.
No lata, lata.
Nie wygląda to przesadnie solidnie, ten tarczobęben.
O! To jest taki zaczep. Taka sprężynka. Odłożymy to tutaj. Odłożymy to tutaj. W ogóle ten tarczobęben tutaj to jest tak delikatne zwierzę. O, i to samo jest po tej stronie. Tu się w ogóle urwał.
No i teraz, teraz,
Te tarcze to są do wymiany w sumie, ten bęben.
tak. Teraz to tutaj jest ten cały mechanizm, który powinno się kręcić w jedną i w drugą stronę, a tutaj jest sprężyna blokująca.
Nie no, widać, że to jest do wymiany wszystko.
Tak.
Chyba nowy tarczobęben zamówić. Bęben. To akurat nie jest za, za rozsądne rozwiązanie. Zbyt skomplikowane.
Właśnie to jest proste rozwiązanie. Dobra.
Można by zakonserwować też belkę. Czy ktoś już to robił w internecie?
Tak. Robią to ludzie. Pokazują, jak to działa. To się z tej strony odbezpiecza. O. Tutaj te dwie śruby, te dwie, <clears throat> tą sprężynę od góry najłatwiej byłoby wyjąć. Najlepiej w rękawiczkach.
Ale my jesteśmy starą szkołą. Tutaj żadnych rękawic nie ma.
Zaraz zobaczymy, jak to jest tam na dole. Bo może rzeczywiście od dołu trzeba.
W ogóle możesz tym kręcić.
Nie mogę. To jest zablokowane na lince. Tutaj w ogóle ten mechanizm trzeba będzie też przejrzeć.
Wymienić.
Może nie wymienić, tylko go uruchomić. Ja tutaj nim ruszałem nawet. W swoim czasie udawało mi się to. O właśnie. Widzicie.
Bardzo po tej po zimie bardzo dostaje ten mechanizm.
No, zwłaszcza jak linka jest uszkodzona. Tutaj będziemy musieli użyć jakiegoś cuda techniki. W ogóle powinno się zacząć od tego, że to się powinno skręcić do końca, żeby zmniejszyć naprężenie tej sprężyny tutaj. I tak
Czyli tym sobie regulujesz siłę zacisku.
y, tylko ręcznie i nie ma innej możliwości.
O, wulkan jednak daje radę.
No, tutaj są różne środki użyte.
Nie mamy współpracy z K dwa jeszcze.
Nie. Jesteśmy za malutcy.
Musielibyśmy być jak ci od tych kabaretów.
Jacht musielibyśmy mieć przynajmniej. Jakiś jeden. No ale widać, jak to działa, tak? Przesuwa się.
Zgadza się.
No. A teraz rączki umyjemy i y, będę musiał spojrzeć tutaj na dole, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Aha, no jasne. Może się niepotrzebnie od góry męczymy, a ten mechanizm od dołu łatwiej będzie wyjąć.
Przez to, że tarcza kotwiczna jest uszkodzona, to też się dostaje syf do środka.
No to prawda.
No, trzeba ją wymienić.
No, będzie trzeba wymienić.
Tarczę hamulcową tył wymieniamy czy zostawiamy?
Tarczę hamulcową? No przecież ja mam nowe.
No, w jakim stanie? Masz nowy tył?
Oczywiście.
Kiedy ty zdążyłeś to kupić?
No, trzeba myśleć.
A jak, z jakiej firmy wziąłeś?
Bosch.
Bosch. O. Bo przód masz na T R W.
O, właśnie. O to chodziło. Mhm. No, to z tą kotwiczną to nie jest taka prosta sprawa, proszę pana.
Będzie zabawa.
Ja tutaj sobie właśnie oglądam. No, trzeba cały mechanizm rozebrać.
No.
Nie będziemy tego rozbierać. To jest zbyt upierdliwe.
Musimy to zrobić, bo zaraz znowu szlak trafi hamulec ręczny.
To wszystko chcesz rozpiąć?
Ale nie, nie wyjmiesz po prostu te...
No nie, no trzeba to wszystko rozpiąć, bo tutaj są śruby od tamtej strony. No jak tutaj do śruby podejdziesz? Chyba że te śruby się z tej strony odkręca, no ale...
No wygląda jakby się z tej strony, bo jak, chłopak, jak chłopaki mi robili Volkswagena, to odkręcali właśnie z tej strony.
No nie, nie.
A to jest też Niemiec, więc...
A, dobrze. W porządku. Poradzimy sobie. Jest możliwość. Damy radę.
No mówiłem ci, nie, wy, nie wymyślaj, tylko <laughs> bierzemy się do roboty, tato.
Damy radę. Teraz tak. No właśnie, jesteśmy teraz przy lince hamulca ręcznego.
Spryska... Spryskajmy to wulkanem od razu, żeby już puszczały te śruby kotwiczne.
Nie, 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 zaraz momencik. Najpierw, najpierw trzeba tutaj przemyśleć sprawę, bo musimy wypiąć linkę ręcznego.
Ja to złapię tutaj i będzie kolejny, kolejny filmik dla naszych kochanych widzów.
Mhm. To to będzie trzeba wysunąć. Jeszcze tylko popatrzę. No tak. Tak, cały ten mechanizm musi do góry wejść. Bo głównie nam zależy przecież, żeby linkę wyjąć. Prawda? Na tym nam zależy. A ona jest tam prasowana. Tu jest to kowadło, na którym to się opiera. Musimy tutaj spryskać. No. Źle to nie wygląda. Ładnie się błyska. Dobra.
Wygląda jak czołg Tygrys.
Nie.
Pantera.
Nie, raczej nie. Raczej nie tygrys. No tutaj nie jest to takie proste. Trzeba tutaj będzie prawdopodobnie młotkiem stuknąć od góry, bo tutaj to się zaklinowało. Jeszcze tutaj psikniemy trochę i damy czas na odtajanie.
No to kończymy kolejną część filmu. I trzecia to chyba już będzie składanie. Nie będziemy kręcić, jak tam walczysz młotkiem z linką.
Nie.
No co widzowie, trzymajcie się.